Dzisiaj mamy do czynienia z bardzo poważną rzeczą, proszę Państwa. No mamy kolejny przykład, że Polską tak naprawdę rządzą lobbyści. To jest naprawdę bardzo mocna sprawa, bo to dotyczy praktycznie każdego z Polaków. Proszę Państwa, jak sami wiecie, jak wyglądała kwestia Zielonego Ładu, lobbowanie Zielonego Ładu, jak wyglądała kwestia dyrektywy budynkowej i jak wyglądała kwestia, choćby kwestia związana z ustawą wiatrakową. Jak lobbyści w tym zakresie działali. Proszę Państwa, teraz dotyczy to Ministerstwa Rozwoju i Technologii. I to jest straszna rzecz. Proszę Państwa, tworzy się projekt, już jest stworzony, ponieważ projekt rozporządzenia, które jest związane z budownictwem, ten projekt rozporządzenia liczy około 200 stron. I proszę Państwa, jest po konsultacjach społecznych. I ten projekt całkowicie eliminuje zastosowanie styropianu w Polsce. Proszę Państwa, zastosowanie styropianu i zamienienie go tak naprawdę, zamiany styropianu na wełnę. Co to oznacza? To oznacza, że proszę Państwa, poprzez zapisy związane generalnie z przepisami przeciwpożarowymi próbuje się tak wyśrubować normę, żeby wyeliminować całkowicie styropian. Kto jest producentem wełny? Proszę Państwa, producentem wełny jest 5 międzynarodowych koncernów. 5 międzynarodowych koncernów. To są koncerny przede wszystkim francuskie, niemieckie, duńskie, a jeżeli mówimy o tych koncernach, to jest generalnie, to jest Knauf niemiecki, czy też Isover. I co jest największym skandalem? Proszę Państwa, największym skandalem jest, że przy tworzeniu tego rozporządzenia brali tak naprawdę udział w tworzeniu tego rozporządzenia osoby zaangażowane w te firmy i instytucje. Czyli potężne działanie lobby. Ten rynek, proszę Państwa, to jest około 10 miliardów złotych. Co to oznacza dla Polski? Że około 100 firm w Polsce, które zajmują się produkcją styropianu, 100 firm, to są tysiące ludzi. Te tysiące ludzi przestanie mieć pracę. Mało to, na rzecz 5 międzynarodowych firm.
Proszę zobaczyć, jak w Polsce generalnie jest tworzone prawo. Niedawno słyszałem, proszę państwa, wypowiedzi odnośnie repolonizacji polskiej gospodarki. Słyszałem wypowiedzi pana premiera odnośnie deregulacji polskich przepisów. A mamy odwrotnie, proszę państwa. Mamy regulację, mamy depolonizację, mamy niszczenie polskich tak naprawdę firm i lobby międzynarodowych firm w tym zakresie. Co to spowoduje dla mieszkańców? Proszę państwa, zapłacicie 40% więcej za ocieplenie swoich domów. 40%. I teraz zastanówcie się państwo, zastanówcie się, co będzie, jak firmy produkujące styropian będą wyeliminowane z Polski. Jakie będą koszty? Teraz zobaczcie, jak działa Zielony Ład, jak działają pewne dyrektywy budynkowe, jak działa ETS 1. Teraz kolejna rzecz, przełożyć to na gospodarkę. Tylko nie na gospodarkę polską, na gospodarkę niemiecką i francuską. I z tym w żadnym wypadku się nie możemy zgodzić. I zadam pytanie, jak żyć, panie premierze? Jak żyć?